Witajcie w moim pierwszym odcinku.
Czyja to czapka leży?
Witajcie w moim pierwszym odcinku Minecrafta. Widzicie, są nowości. No są nowości w Minecrafcie. Są nowości. Są nowości. I trochę są lagusy. W ogóle są lagusy, są fajne drzwi. Teraz wam pokażę nawet. Tu jest nowy świat. Okej, no włączony ten świat, więc opcji. Patrzcie, to jest super płaski świat, no. Takie są ja teraz jeszcze. Jeszcze to wszystko? Siedem tych bloków. Jeśli włączę zniszczony blok, to zrobić procent. No, no fajne, fajne. Sprawdzamy świat. O, i gramy. I gramy na poważnie, no oczywiście. <clears throat> Okej, okej. Zaraz. O, finalizowanie, no i już. Wrzuciła, ale są nowe przedmioty. Patrzcie. Nowy, nowe włazy. Jeszcze są nowe rzeczy. I patrzcie jeszcze na to. Jest nowa książka. Yy, książka, w której można pisać. O, ale fajnie, będziemy mogli pisać sobie pamiętnik. Fajnie, co? Fajnie, fajnie. Taki jest nowy Minecraft teraz. Taka wersja Minecrafta jest. No. Sobie pisać ile czego ile, ale to będzie super. Może nowe róże. W ogóle są nowe, no, jak mówiłem. I czasami są lagi takie, że musisz wykasować i to chyba jest nowa woda. Nie, ale jest tylko jakaś woda. Okej, idziemy. Prowadzić tego drewna, no i już gramy. Tutaj są nowe skiny, to wam pokażę. Nie skórkę. Nie to, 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 nie to. Gdzieś są nowe skiny, skinki. Są takie nowe. No są nowe w ogóle. Ale nie mogę żadnego, bo nie zakupiłem tego. No niestety. Ale ja jestem Steve'em W. Czymś tam. W krawacie. O, w krawacie. Jestem Steve'em w krawacie.
Tym kluczykiem się tak nie wiem, to jeszcze zginą, dopiero będą problem.
No ale no przecież ja nie wiem co, bo ma plecak.
Idziemy do tego lasu. Tu drewienko, tutaj chyba w jakąś wioskę zgadłem. I robię drewno. To jest, są nowe drzwi. Są brzozowe. Nie mówiłem chyba wam. Są jeszcze świerkowe. I są dżunglowe. Teraz właśnie wam mówię. Są fajne drzwi. Jest nowy Minecraft. Rozumiecie, to jest nowy Minecraft. Moje odcinki będą trwać, moje odcinki będą trwać dziesięć minut. No niestety. Tu drewno trochę narąbaliśmy. Świnki jeszcze nie zabijamy. Bo utopiłem się, no.
Kurwa.
Jeden, dwa, trzy.
Tak, no dopiero będą kombinacje robione.
Ech.
To tu tym widzisz, jaki ten kluczyk jest tandetny?
Mm.
No.
Robimy, robimy, robimy.
Ale tam taka piłka to jest do, do,
Nie wiem, co jeszcze dodali, ale wiem, że są nowe te, no. Ale macie właśnie fajnie, że oglądacie mnie, bo to jest o tych modyfikacjach. To jest bardzo modyfikacja. Są, są nowości. Później sobie zasadzimy. Jabłko!
No zobacz, jaka, jaki, jaki ten kluczyk jest.
O, wioska jest, to są osadnicy, a może nie.
Jaki wcale.
No, to tylko, że zalał złamie.
No.
Czy ja to zjadłem? To, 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 jedz to, jedz to. Dzień dobry panu.
Dziurę, dziurę robi.
Nie chcę tego ziaren. Nie chcę ziaren. Nie chcę ziaren, ile tych ziaren? Coś. Nadal są lagi we wioskach, co?
Ja się opłacę,
Okej, okej. Pokażę te nowe rzeczy. Drewna dębowego. O właśnie, drzwi z drewna dżunglowego, świerkowego i brzozowego, no. Muszę jeszcze... Bam, bam. Okej, i kopiemy, żeby mieć... I kopiemy. Jakaś woda tu jest. Okej. Kopiemy, kopiemy. Jak tam u was? Są wakacje? Piszcie w komentarzach. Błagam, lajkujcie. Pod ostatnim filmikiem, nie pamiętam ile było wyświetleń, bo dopiero wrzuciłem wczoraj na wieczór, więc chyba go mało ludzi chyba oglądało. Teraz tutaj kopiemy. <clears throat> Kopiemy, kopiemy. Teraz tutaj kopiemy. Ale właśnie są nowe rzeczy, właśnie to jest zajebiste. Tak się tym jarałem. <clears throat> Kopiemy sobie jeszcze trochę. czterdzieści bloków cobblestone'a, a resztę kilofa przepalimy w piecyku. Bo nie, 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 ja nie mam zamiaru wyrzucić kilofu drewnianego. Łopaty też. Po prostu ja chcę z nich, ja chcę je przepalić po prostu w piecach. Na jeden bloczek tylko starczam, ale co z tego. Jaka wielka wyspa! I idziemy na nią? Idziemy na nią? Idziemy na tą wyspę w następnym odcinku Minecrafta? Idziemy, idziemy. Ale po prostu wow. Jest lepsza woda, po prostu wow. Okej, wchodzimy do wody.
Patrz, jaka torba.
Taka wielka? O, ale to coś tutaj jest. O, jeszcze dalej jakaś wyspa jest, ale ciekawe. Ale ta wyspa grzybowa. W następ-, w następnym odcinku do niej idziemy, rozumiecie? W następnym, nie w tym. Bo ten odcinek trwa już siedem minut, coś takiego. Okej. Idziemy na powierzchnię, zrobię sobie kamienne rzeczy. Szybko idź, mój ludku. <clears throat> Przywitaj się ładnie.
Dzień dobry.
To mój, to mój starszy brat Kamil. Ty też się będzie nakręcać. Każdy... Na, <clears throat> na, na naszym kanale będą się pojawiać codziennie po dwa odcinki Minecrafta. Jeden ja, drugi mój brat. Kiemy kamienny kilof. Okej, okej, dam, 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 okej. Kamienna siekierka. Mieliśmy pójść na ten, no, do świerkowego lasu. Tylko ja miałam bardziej. Wow! Mm, okej, to sobie pozabijemy zwierzęta. Dawaj te mięsa! Dawaj! Dwa mięsa.
Gdzie jest moja torba?
Okej. Dwa mięsa znowu był jakiś świnia.
Tak.
Krowa też, no.
Moja, moja torba jest na kurtkę?
Wow. Co?
Moja torba jest na kurtkę.
A, no okej. Okay. Mamy tyle drewna powinno wystarczyć, bo ja chciałam iść do tego lasu, ponieważ chcę utnąć kawałków tego świerkowego, żeby, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć, jak wyglądają te świerkowe drzwi.
Gigant kurtka!
Okej, zobaczymy. Robimy, robimy. Teraz to robimy.
Ale nie wiedział, a bo było mokro.
Zrobimy te drzwi. Te drzwi jak wyglądają. Nie wiem jak wyglądają, ale zaraz zobaczymy. One wyglądają.
To bestia.
Trzy drzwi takie?
To
Ty dwa, dodali coś nowego. Trzy drzwi za tiale. A po, po co, po co mi te drzwi? O, to, to robimy. Ty, ale zarąbiście to wygląda. To zarąbiście wygląda. E, powiedzcie, czy to nie zarąbiście wygląda. To zajebiście właśnie wygląda. Te drzwi. A ten powie trochę, ale tak fajnie to gdzie te drzwi? Nie poleciało z nich ich? Nic? Nie poleciało. Tak chyba właśnie w Minecrafcie. Tak, i teraz wiecie jak wyglądają te drzwi. <clears throat> Jakieś przejście. Okej, okay, noc pewno. A my jeszcze idziemy trochę. O, wełna, wełna mi się przyda na łóżko. Dawaj! Może są nowe łóżka właśnie. No, no, a tu są... Może są nowe łóżka, może innego koloru. Jednak nie ma nowego koloru. Ale mogło być nawet. Czy jakieś kałamarnica? Kałamarnica? Powiedziałam, to nie ma. O, chodź tu, kałamarnica! Chodź tu, chodź tu. Tak, będzie. Szybko na ląd, szybko na ląd! Wszyscy na ląd. Okej, okej, idziemy na tę wyspę, jak chcecie. jedenaście minut, okej. Jak dojdziemy do tej wyspy, pożegnam się z wami ładnie. I a właśnie, subskrybujcie, komentujcie. I lajkujcie oczywiście. No szybciej płyń. Ci tak zrobię. Okej. <clears throat> Okej. Ale w ogóle fajne są nowe, fa, fajne są nowości w tym Minecrafcie moim zdaniem. A waszym? No jest noc akurat. No to się wyspa. Okej, zaraz. Mnie trochę boli brzuch, nie wiem dlaczego, ale zaraz. Zaraz tutaj będziemy. Nie, nie chciałem tego rozwalić. Idziemy, idziemy. Jeszcze jedna wyspa.
Do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft na PlayStation trzy Edition. Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Ta. A.